Witajcie, z tej strony Lego World. Dzisiaj omówimy was nasze nowe miasto. Wiem, bardzo dużo już miast mieliśmy, no ale po prostu my lubimy sobie zmieniać miasta, więc nie bądźcie zaskoczeni. Wiem, że dobre 3 suby minęły od tego, jak nagraliśmy o naszym nowym, innym mieście, ale w ogóle nam suby nie dochodzą, więc nie wiem, proście, no, może nie proście, tylko proszę. Moglibyście subskrybować nasz kanał. Okej, dobra, no to co? Pokazujemy. No, tak wygląda nasze miasto. Oczywiście znowu jest na biurku. Co, może zaczniemy sobie... Proszę, zaczniemy sobie od omówienia dużych budynków. Tu mamy sklep, straż pożarną, szpital, bank, dom rodzinny, obok pizzeria. Tu jest jakaś tu jest budka z prądem, komisariat policji, myjnia, ten ratowniczy, no jak to się nazywa? Nie, ratowniczy ten, no nie wiem, jak to się nazywa, zapomniałam, czekajcie. Stanowisko ratownicze. Okej, dobra, to dalej mamy to chyba tyle tych dużych, większych budynków. Dalej weźmy sobie na przykład, nie wiem, no o takie małe pojazdy na przykład. To mamy takie z Lego, toaletę, to oczywiście mamy budowę. Tu mamy skatepark. Jakiś kot z boku idzie. Patrzcie, może to jest mama tego słodkiego kociaka. Może? Boże, dobra, potem to poprawię, chociaż już... Dobra, potem poprawię to. Tu w ogóle mamy, trochę ludzi chodzi. Jak to zawsze. Jakiegoś pana na wózku inwalidzkim mamy. Tu mamy zoo. To jest taka strefa dla bawienia się, tak naprawdę to jest lew, to wiecie co, może jego gdzieś na przykład tutaj odsunę. Tu się kończy, gdzie jest ta barierka, kończy się ten nos Zoi, zaczyna się plaża. Tu można sobie kupić lody.
To stanowisko ratownicze. Mamy przejście na plażę. A z tego przejścia na drugą stronę można przejść do którychś tam, jakich się chce budynków. Tu mamy jakąś złodziejkę, stoi sobie tutaj. Może tu któreś deski. No to teraz zobaczymy sobie auto. Tutaj mamy śmieciarę. Straż pożarną. Straż pożarną. Policję. Taki policyjny konwój. Tu mamy policję też. Tutaj z tyłu może oczywiście być złodziej. Tu mamy ten taki z gazetki Lego City najnowszej. Możecie sobie zakupić jej w kiosku. Tu mamy auto, które się myje. Pracownika Oktana, który stoi przy myjni. Nie wiem dlaczego. Trzy motory, jeden rower górski. Policji. Tu mamy auto do złodziei, to takie ładne. Tu mamy <clears throat> auto, to jest jakiś Pepsi czy coś. Tu mamy śmieciarkę złodziei. Tu policja, tu helikopter stoi. Tam jakiś ziomek sobie idzie. Oczywiście dużo ludzi jest w komisariacie. Tu mamy dla więzienia takie coś, nie wiem, jak to się nazywa. Tu mamy takie małe auto, które chce zatankować. Znaczy nie zatankować, bo to jest chyba takie elektryczne. Tu mamy jakąś parę biegaczy. Światła, które tak upadają. Też mamy światło z gazety akurat. Tu, <laughs> patrzcie, tutaj zrobiliśmy takie zakończenie drogi, gdzie ludzie nie myślą, bo to wszystko myślą, że to jest zamknięte. Tutaj akurat nic nie ma, ale tutaj nawet telefon. Tutaj mamy wodę. To jest akurat jezioro. To trochę dziwne, bo w jeziorze jest rekin i delfin. Plaża jest nawet spoko. No to też mam do omówienia. Mówię, tu mamy budkę z prądem. Tu lodziarnię małą taką, no, jeżdżącą. Tu mamy tą wyścigówę. Tu mamy różnych złodziei, ten się wspina. Czekajcie. Tutaj jeden już jest na górze, a tu drugi jeszcze, patrzcie, wszystko ok. No to co dalej? Tutaj stoi karetka. W środku jest straż pożarna. Sklep w środku wygląda tak. Chyba tak jak wcześniej. Znaczy straż pożarna wygląda tak. Jakiś ziomek się wywalił. Ale to potem sobie poprawimy. No nie wiem, no. Tam jakiś bankier siedzi w środku. To tu wygląda tak. Tutaj ktoś myje psa. Tu jest w ogóle też taki mały tłum.
No to co? Tu jeszcze mamy różne znaki, na przykład jest drabina, tutaj tylko że 50 km na godzinę. Tu mamy znak, żeby nie wjeżdżać na plażę, bo autem, bo to trochę dziwnie trochę by było. No to co, no nie wiem, co to mam jeszcze do omówienia. Dużo rzeczy już omówiłem. No to co? Chyba to by był koniec. Tak pokażę jeszcze o tak od góry. No i tyle chyba. To co? Stawcie łapeczkę w górę. Suba. Tam suba pod naszym kanałem. No to co? Pod filmem tam oczywiście zasubskrybuj kanał. Albo subskrybuj coś takiego. No to zasubskrybuj, no proszę cię. I tu jeszcze mamy koparę. Zapomniałem wam omówić. To co, no? Tu jeszcze takie ratowników. Okej, dobra, i jeszcze tutaj <laughs> kład. A to akurat wiadomo. No dobra, no to teraz to już naprawdę. To by było na tyle w tym odcinku. To do następnego razu. Pa!